Cześć, dzisiaj chciałabym porozmawiać o dbaniu o siebie i zaprosić Cię również na webinar, który za niedługo poprowadzę. Ja przez wiele lat miałam swoje różne podejścia do dbania o siebie. Często niestety one kończyły się porażką. A dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę sama nie wiedziałam, o co chcę zadbać, o co warto zadbać i często też dbałam o coś tylko dlatego, że inni o to dbali. I sama też tak naprawdę do końca nie rozumiałam, o co chodzi dokładnie w dbaniu o siebie. A więc o co tak naprawdę chodzi w dbaniu o siebie? Dbanie o siebie dla każdego może być inne, dlatego że każdy ma jakieś swoje wartości i każdemu zależy na czymś innym. Warto na początku zastanowić się, dlaczego chcemy o coś zadbać, dlaczego jest to dla nas takie ważne. I to musi być dla nas ważne, nie dla mamy, siostry, koleżanki czy kogoś innego. To dla nas musi być ważna rzecz, taka, żebyśmy byli pewni, że na pewno chcemy o to zadbać i w gorszych momentach, <laughs> a na pewno będą takie momenty, żeby łatwo było nam też powrócić do tego i sobie przypomnieć, dlaczego właśnie chcemy o to zadbać. Na przykład, jeśli będziemy chcieli zadbać o aktywność fizyczną i jakieś konkretne treningi będziemy chcieli robić, to gdy złapie nas leń, to raczej ciężko nam się będzie zmotywować do tego, żeby zrobić te ćwiczenia. A jeśli sobie przypomnimy, dlaczego właśnie chcemy ćwiczyć, na przykład, nie wiem, chcemy mieć lepszą kondycję, no to wtedy łatwiej nam będzie się zmobilizować do takiego treningu i zrobić go nawet z niechceniem, ale go zrobimy. Żeby zrobić te ćwiczenia. A jeśli sobie przypomnimy, dlaczego właśnie chcemy ćwiczyć, na przykład, nie wiem, chcemy mieć lepszą kondycję, no to wtedy łatwiej nam będzie się zmobilizować do takiego treningu i zrobić go nawet z niechceniem, ale go zrobimy. Na webinarze 7 grudnia będę mówić o tym, o co warto zadbać, co oczywiście nie oznacza, że też musicie o to zadbać, a nawet jeśli, to możecie to zrobić po swojemu. Ja Wam będę pokazywać, jak ja o to dbam, ale oczywiście Wy będziecie mogli to zrobić na swój sposób. Poruszę również wątek odpuszczania, bo niestety, ale raczej chcemy robić więcej i dokładamy sobie więcej właśnie tych rzeczy i nie chcemy czegoś odpuścić, a właśnie czasami to odpuszczenie może naprawdę nam pomóc. I oczywiście poruszę też wątek małych kroków, bo jest to cudowna po prostu metoda i sprawdzi się ona praktycznie w każdej sytuacji, więc jak najbardziej o niej też sobie porozmawiamy. Więc jeśli interesuje Was taki webinar, to link do zapisu znajdziecie w opisie tego filmiku.